Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: Trzeba wam się powtórnie narodzić. Wiatr wieje tam, gdzie chce i szum jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd podąża. Tak jest z każdym, który narodził się z ducha. Na to rzekł do niego Nikodem: Jakżeż to się może stać? Odpowiadając na to, rzekł mu Jezus: Ty jesteś nauczycielem Izraela, a tego nie wiesz? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, że to mówimy, co wiemy i o tym świadczymy, co widzieliśmy, a świadectwa naszego nie przyjmujecie. Jeżeli wam mówię o tym, co ziemskie, a nie wierzycie, to jakżeż uwierzycie temu, co wam powiem o sprawach niebieskich? I nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzył, miał życie wieczne.
Dzisiaj Jezus uwidacznia nam, jak trudno jest przewidzieć i poznać działanie Ducha Świętego, bo w istocie wieje tam, gdzie chce. To wiąże go ze świadectwem, jaki On sam daje, z potrzebą powtórnych narodzin. Trzeba wam się powtórnie narodzić, mówi Pan wyraźnie. Trzeba nowego życia, by móc dostąpić życia wiecznego. Nie wystarczy jakoś tam będzie, by wejść do Królestwa Niebieskiego. Potrzeba nowego życia odnowionego przez działanie Bożego Ducha. Nasze życie zawodowe, rodzinne, sportowe, kulturalne, a przede wszystkim nasza pobożność muszą zostać przemienione przez chrześcijańską wrażliwość i boskie działanie. Wszystko musi zostać na wskroś przepojone Duchem. Nic, absolutnie nic nie powinno pozostać poza odnową, jaką Bóg przeprowadza w nas przez swojego Ducha. To przeistoczenie, którym katalizatorem jest Jezus Chrystus, On, który wcześniej musiał zostać wyniesiony na krzyż i który również musiał zmartwychwstać, może spowodować, że Duch Boży zostanie nam wysłany. On, który powtórnie i z góry się narodził. On, który zdziaławszy wiele cudów, pokazał swoją moc i swoją dobroć. On, który we wszystkim spełnia wolę Ojca. On, który cierpiał, przelewając dla nas do ostatniej swojej kropli krwi. Dzięki Duchowi, który nam prześle, możemy wejść do Królestwa Niebieskiego. On nas czyni przybranymi dziećmi Bożymi. Dzięki Niemu możemy z ufnością nazywać Boga naszym Ojcem. On daje nam uczestnictwo w łasce Chrystusa i jest zadatkiem przyszłej chwały. Otwórzmy się na działanie Ducha, przyjmijmy Go.
Wysłuchajmy i użyjmy Jego inspiracji, tak by każdy z nas był w swoim powszednim miejscu dobrym przykładem wywyższonym, promieniującym światłem Chrystusa.